Witam Was serdecznie, moi kochani, w kolejnym odcinku Video Blog Tech. Dzisiaj zrobimy krótki unboxing mikrofonu profesjonalnego Yeti Blue w kolorze Blackout, czyli całkowicie czarnego. Zobaczymy, jak to wygląda, a później sprawdzimy sobie na testach, jak się on zachowuje w porównaniu do wszystkich poprzednich mikrofonów, które testowałem. Jest to mikrofon ze średniej półki, kosztuje w przedziale od 600 do 800 zł, zależy gdzie go kupicie, ale można go dorwać w internecie w całkiem fajnych pieniądzach. Szczególnie w jednym z krakowskich sklepów muzycznych jest od ręki i jest naprawdę w dobrych pieniądzach. Zapraszam serdecznie do tego krótkiego odcinka. Enjoy! W zestawie otrzymujemy oczywiście mikrofon, kabel USB do podłączenia do komputera, ponieważ ten mikrofon łączy się za pomocą USB, krótką instrukcję obsługi z ustawieniem trybów oraz instrukcję w języku polskim, jak podpiąć ten mikrofon do komputera, jak go zainstalować. Co mamy na mikrofonie? Mikrofon dosyć stabilny, dosyć ciężki, bym powiedział. Nie zachodzi tutaj prawdopodobieństwo, że nam się gdzieś przewróci, przechyli albo będzie na biurku się nierówno trzymał. Pokrętła do regulacji i blokowania go w różnych pozycjach, w których sobie chcemy. Pamiętajmy, że jedyna słuszna pozycja do pracy tego mikrofonu to jest właśnie taka. Troszeczkę wygląda jak penis, no ale cóż. Od waszej strony dwa pokrętła gain do regulacji mocy mikrofonu oraz pokrętło trybów. Mamy cztery tryby. Ja tutaj będę patrzył na ściągę, bo jeszcze nie pamiętam. Jest, damy sobie od lewej strony stereo, cardioid, omnidirectional i bidirectional. Bidirectional służy do prowadzenia rozmowy jak w radiu, jeżeli słuchacz, tak jakby wy byście rozmawiali ze mną, siedzicie po dwóch stronach mikrofonu, mikrofon stoi naprzeciwko mnie i wtedy mikrofon zbiera z dwóch stron dźwięk. Omnidirectional zbiera kierunkowo, dookólnie ze wszystkich stron mikrofonu dźwięk. Dalej idąc, cardioid to jest najlepszy tryb do robienia streamów, do prowadzenia audycji, ponieważ mikrofon ustawiony mniej więcej tak zbiera tylko i wyłącznie dźwięk z tego kąta padania. To znaczy, że nie będzie, jak mamy klawiaturę za nim, nie będzie słychać, najprawdopodobniej, to jeszcze sobie sprawdzimy, klików klawiatury, myszki i tak dalej, będzie słychać tylko i wyłącznie to, co do niego mówimy, przynajmniej tak powinno być w teorii. I stereo Ostatni z trybów, tryb stereo, który zbiera zarówno z naszej strony dźwięk, jak i z lewej i z prawej strony również. Natomiast najmniejszy dźwięk, najsłabszy dźwięk, który do niego dochodzi, jest jakby od waszej strony, jakbyście coś mówili, a ja bym mówił w tym samym czasie, to ja was zagłuszę, was nie będzie słychać. Tak to mniej więcej wygląda z tej strony. Z drugiej strony logo Blue, przycisk do mutowania mikrofonu oraz pokrętło regulacji głośności słuchawek, ponieważ ten mikrofon od spodu ma złącze. Oczywiście złącze USB do podłączenia do komputera i złącze odsłuchu słuchawek, które można sobie podłączyć, a nawet trzeba w trakcie nagrywania, żeby słyszeć swój głos. Jest również mocowanie do statywu bądź też wysięgnika, który możemy sobie zamontować na biurku. Oczywiście go nie ma w komplecie. Mikrofon całkowicie metalowy, obudowa całkowicie metalowa, filtr pop-up mikrofonu też metalowy. Pod światło nie widać, co jest w środku, więc ta warstwa tego filtra jest dosyć duża. Czy się podoba, czy się nie podoba, rzecz gustu, jak to zwykle bywa, powiedział Bulldog. Myślę, że ważniejsze jest to, żeby działał jak powinien, a kwestie wyglądu to jest kwestia indywidualna i każdy sobie powinien to ocenić według własnego gustu. O gustach się nie dyskutuje podobno. No to dobrze, zabierzmy się teraz, moi drodzy, za testy tego mikrofonu. Zapraszam. Ok, przejdźmy do testów. Zauważcie, że mikrofon stoi troszeczkę z boku i postawiłem go na takiej podstawce, ponieważ zbyt bardzo zbiera wszelkie dźwięki, zbiera wibracje z komputera, który jest po mojej prawej stronie na biurku. Normalnie siedząc przy biurku nie słychać tych wibracji, ale on jest tak czuły, że po prostu przenosi się przez biurko na niego wszystko. Dlatego postawiłem go na pudełku. Pudełko jest wypełnione, więc nie działa jak pudło rezonansowe. Jest ok. No i przejdźmy do pierwszego testu. Pierwszy test to będzie test trybu stereo tego mikrofonu. Także włączmy sobie tutaj nagrywanie tego. Tryb stereo.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie i Szczebrzeszyn z tego słynie.
To był tryb stereo. Zapiszemy sobie go. Ok, przełączamy sobie mikrofon do trybu omnidirectional, czyli do okulnego. I teraz zrobimy sobie kolejny teścik.
Tryb ogólny, omnidirectional, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie i Szczebrzeszyn z tego słynie.
Wół go pyta, panie chrząszczu, co pan tak brzęczy w tym gąszczu?
To był tryb dookólny. Zapisane, przełączamy mikrofon teraz z kolei do trybu, moi drodzy, streamu, czyli do trybu, w którym powinno się nagrywać dźwięk do gier, streamować obraz w połączeniu z dźwiękiem waszym, z waszej kamery, obrazem również. Dobra.
Tryb streamu. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w Trzcinie i Szczebrzeszyn z tego słynie.
To był tryb stream, a teraz sobie ustawmy, moi drodzy, na bidirectional, czyli tryb prowadzenia rozmowy z drugim rozmówcą, który siedziałby po drugiej stronie mikrofonu, ale z racji tego, że kot się do tego nie nadaje, a żony nie ma, więc będę musiał zrobić to samo. Słyszycie, jak to brzmi od strony jednego z rozmówców. Tryb bidirectional.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w Trzcinie.
Dobrze, teraz sobie sprawdźmy, jak to będzie wyglądało. Jak odpalimy sobie Worda. Ja sobie tutaj włączę. Worda sobie włączę, tylko muszę go wyczyścić. I napiszemy sobie, moi drodzy, pod spodem Wam zostawię nagrywanie i zobaczymy, jak ten mikrofon będzie zbierać dźwięk z klawiatury i z myszki, a przy tym będziemy sobie mówić i zobaczymy, jak to wygląda po prostu.
Zaczynamy. Test głośności mikrofonu z otoczenia, klawiatura i myszka. WSAD, WSAD. Ja to teraz naciskam mniej więcej z taką mocą, jak naciskam grając. Sprawdźmy jeszcze myszkę. OK. Zobaczymy, jak on będzie zbierać te dźwięki, o ile bardziej słychać nas, czy też o ile bardziej słychać klawiaturę. OK, myślę, że tyle wystarczy.
Mamy to nagrane. Ten brzydki obraz mogę Wam już wyrzucić. Zapiszemy sobie. No dobrze, to teraz przechodzę do odsłuchu tego i za chwileczkę konkluzja i ocena. Konkluzje. Naprawdę bardzo, ale to bardzo dobry mikrofon, bardzo czuły, bardzo dobrze oddający barwę głosu, bardzo dobrze oddający dźwięk, z bardzo mocnym podbiciem, bardzo dobrze wyciszający odgłosy otoczenia typu wentylatory komputera i tak dalej. Niestety przenosi, jest tak czuły, że przenosi z naszego podłoża z biurka, jeżeli go postawimy, wibracje, które normalnie są słyszalne, ale wart każdej złotówki na niego wydanej. 600 zł, około tyle, za około tyle, nawet mniej w niektórych sklepach można go kupić z dwuletnią gwarancją producenta. Naprawdę serdecznie, serdecznie polecam ten mikrofon. Jest warty naprawdę swojej ceny. Nie zawiedziecie się. Natomiast jeżeli planujecie profesjonalne nagrywanie, to na pewno trzeba będzie się zaopatrzyć w taki uchwyt do mikrofonu, jaki ma na przykład Remigiusz Maciaszek w swoim kanale. On używa tego samego mikrofonu.
Także możecie u niego popatrzeć, jak to wygląda. Na pewno znacie go bardzo dobrze, bo prowadzi bardzo fajne audycje. I cóż więcej, chyba tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie. Mikrofon zdał test, jestem z niego bardzo zadowolony. Myślę, że Wy też będziecie, jeżeli go kupicie. Dzięki serdeczne, podobało się, łapka w górę. Zapraszam do kolejnych odcinków Wideoblog, a na dzisiaj to już tyle. Pozdrawiam, cześć, Wideoblog Tech.